Dziś opowiem Wam o mojej przygodzie z hodowlą bojowników. Wszystko zaczęło się 4 lata temu, kiedy poznaliśmy przystojnego El Macho z różowiutką Pinky Pinkerton. Bardzo się sobie spodobały i odprawiły gody pod zbudowanym z piany gniazdem, w którym już niedługo później znalazły się ziarenka ikry. Setki ziarenek ikry. Przełowiliśmy Pinky do innego akwarium, gdyż tatusiowie bojownicy wolą wychowywać dzieci sami i już 12 kwietnia na świat przyszły małe bojowniczki. Po 2 dobach przełowiliśmy również El Macho. Małe były srebrne i złote. Początkowo karmiliśmy je pierwotniakami wyhodowanymi na skórce banana, Nobil Fluidem, to specjalistyczny pokarm dla młodych ryb, i odpowiednio rozpuszczonym żółtkiem. 20 kwietnia pokazały się u nich zalążki płetw. Bojowniczki miały wtedy 3 mm. Po 15 dniach życia zaczęły zapuszczać się w głąb akwarium. 29 kwietnia zaczęły dostawać żywy pokarm. Jeden z nich brutalnie pożarł brata bądź siostrę. 2 maja u największego z bojowniczków, zwanego Megalodonem, wypatrzyliśmy dolną płetwę. W wieku 23 dni, czyli około 5 maja, największe osobniki osiągały do 7 mm. Do centymetra dobiły, mając miesiąc i 4 dni. Wtedy również pojawiły się na nich łuski. 20 maja zaobserwowaliśmy, jak megalodon nabiera powietrza. Bojowniczki wybarwiają się do 2 miesięcy. 1 czerwca zdarzyło się coś zabawnego. Otóż megalodon nieco przesadził. Wziął do paszczy zbyt duży kęs i zablokowała mu się. Nie mógł jej zamknąć. Wyglądał dość zabawnie. Od tego czasu nazywał się paszczoidem. Na koniec pokażę Wam, jakie piękne bojowniki z nich wyrosły. To Neon, to Jełop, to Wicka, a to Milki. Mam wyjątkową okazję, by nagrać ten filmik. 11 dni temu wykluł nam się nowy miot bojowników. Tak teraz wyglądają. Trzymajcie za nie kciuki. A to ich tata.